Przyjechaliśmy w tej chwili do sklepu myśliwskiego, żeby uzupełnić jeszcze troszeczkę nasz ekwipunek, dlatego że wybieramy się na okrągły tydzień do przepięknego miejsca, prawie na koniec świata, ze znanymi Wam ludźmi, w bardzo fajnej męskiej ekipie i myślę, że z tego wyjazdu pojawi się mnóstwo doskonałych materiałów. Będzie coś dla myśliwych, coś dla wędkarzy, coś dla ludzi pasjonujących się kuchnią. Będą naprawdę piękne rzeczy. Natomiast w międzyczasie chciałbym, żebyście przemyśleli jedną akcję. Ostatnimi czasy poznałem fantastycznego faceta, kolejnego prawdziwego myśliwego, kolejnego wyśmienitego mężczyznę, odważnego człowieka, który podjął się jakiś czas temu, już kilka miesięcy temu, bardzo trudnej misji. Jest to misja humanitarna. Wiem doskonale o tym, że wielu z Was, praktycznie cały myśliwski świat, podjął się bardzo spontanicznie pomocy Ukrainie. My nie przerywamy tego, staramy się pójść krok dalej. Maciek, którego poznacie, zbiera ekipę, zbiera busy i fizycznie wsiada w te busy, przyłącza się do znanej już takiej dobrze zorganizowanej akcji i rusza na wschód Ukrainy. I my mu w tym pomożemy. Udało mi się bardzo spontanicznie i po prostu ad hoc zorganizować chłopaków z tego sklepu, którzy mają przede wszystkim bazę pod tytułem magazyn. I chłopaki na jeden mój apel, na jedną moją prośbę przy jednej kawie od razu zgodzili się pomóc. Także w sklepie myśliwskim Trop we Wrocławiu możecie składować te dary. Mogą to być finansowe sprawy, ale też chcielibyśmy, żebyśmy fizycznie pomogli kupić te rzeczy. I będą to rzeczy, o których za chwilę powie Wam Maciej. Ja mam do Was wielką prośbę, ponieważ rozmawiałem z kilkoma ludźmi i niektórzy czują jeszcze tę falę pomocy, a niektórzy uważają, że ona już troszkę przebrzmiała. Słuchajcie, tam wojna dalej się dzieje. Ja nie bawię się w politykę i obiecuję Wam, że nigdy na tym kanale nie będę bawił się w żadną politykę, ani związaną z naszym związkiem, ani związaną z naszym krajem, ani związaną z polityką międzynarodową. Ja się na polityce nie znam, ale znam się na ludziach i dobrych ludzi, wydaje mi się, potrafię wyczuć. Wydaje mi się, że Maciej i jego ekipa jest warty tego, żeby mu pomóc i ta cała przede wszystkim akcja jest warta tego, żeby mu pomóc. Bardzo Was proszę, przyłączcie się do nas, a jeżeli nie chcecie się przyłączyć do nas, to nie przeszkadzajcie. Po prostu dajcie nam to zrobić. Liczę na Was, wiem, że ogląda nas dużo ludzi dobrej woli i bardzo zależy mi na tym, żebyście pomogli. Tutaj lokalnie, na Dolnym Śląsku mamy sklep. Jeżeli chodzi o inne miejsca w Polsce, są też magazyny, do których można przywozić te dary. Jeżeli nie możecie, nie macie czasu, a stać Was na to, dołóżcie się do tej zbiórki po to, żeby chłopaki mieli na paliwo. Jeżeli możecie pozwolić sobie na to, żeby wsiąść w tego busa i pojechać tam, nie boicie się tego, macie jakiekolwiek doświadczenie, to pomóżcie.
Jest teraz ten tydzień, kiedy mnie nie będzie. Przemyślcie, komentujcie, rozsyłajcie, jak tylko możecie, udostępniajcie, gdzie tylko się da, dajcie znać znajomym. Myślę, że każdego myśliwego stać na to, żeby zamiast sobie kupić coś dodatkowego, albo oprócz tego, żeby sobie coś kupić, zawsze w tym sklepie może dodatkowo kupić jakiś śpiwór, może kupić jakąś bieliznę, można kupić to na Allegro, na OLX-ie, można to kupić z Chin. Tylko żeby to było jakiejś rozsądnej jakości. Bardzo Was proszę, bo pamiętajcie, że idzie to na front, a jest jesień, za chwilę będzie zima. Tam wiele wskazuje na to, że nic się nie zmieni, a idzie naprawdę trudny czas dla tych ludzi. Więc poznajcie Maćka, przyłączcie się do tej akcji, bardzo serdecznie Was zachęcam. My też się przyłączamy, przyłączymy się jako koło, przyłączymy się jako grupa znajomych. A tymczasem idziemy porozmawiać z Hubertem. Zapraszam Was serdecznie i czekajcie na materiały z naszego polowania, dlatego że będą naprawdę, naprawdę wartościowe.
Cześć.
Opowiadaj.
Wierzę w to, że za pośrednictwem Twojego kanału dotrzemy do wszystkich ludzi dobrej woli, którzy pomogą nam w takiej wspólnej akcji, którą wraz z moją grupą znajomych sformowałem. A akcja ta polega na tym, aby zrobić humanitarny konwój myśliwych, który pojedzie na Ukrainę, czy też do Ukrainy, jak kto woli. I będziemy mogli tam rozdawać pomoc humanitarną. Chciałbym, by to była akcja myśliwych, oddolna, taka, do której dołączą się inne osoby, po to, żeby pomóc głównie dzieciakom, dlatego że chciałbym, aby to była akcja skierowana do dzieci, które zostały na Ukrainie. Pod koniec października wyruszyć z konwojem i byśmy się udali w tereny opuszczone przez Rosję. Bucza, Irpień, Sumy, gdzieś tam w stronę Charkowa, oczywiście nie zapuszczając się bezpośrednio w okolice frontu, ale jedną z osób, która tutaj wiele nam pomaga, jest Asia z Olsztyna, która organizuje tam konwoje humanitarne już wiele razy. Odwiedzaliśmy szpitale dla dzieci, domy dziecka, domy, gdzie się schroniły matki z dziećmi, które uciekały gdzieś tam z Donbasu, czy z Charkowa, czy gdzieś tam z innych miejsc.
Wszystkie dane znajdziecie w linku w opisie filmu. Jedziesz tam osobiście też, tak?
Ja jadę osobiście, jedzie mój kuzyn, drugim samochodem Apel też, jeśli ktokolwiek z widzów chciałby się dołączyć do tego konwoju i był na Ukrainie, bo to jest ważne. No,
No właśnie, podkreślmy to, podkreślmy to.
szukamy osób, które tam były, które wiedzą, jak to tam wygląda.
Podsumowując, szukamy busa z kierowcą lub ewentualnie samego kierowcy, ale kogoś, kto ma pojęcie, z czym to się je, bo to nie są już proste sprawy, tak? Jedziecie gdzie? Na wschód, mówiłeś, daleko.
Idziemy na wschód, ta wyprawa zajmie 4, może 5 dni.
Tutaj ten konwój wyjedzie, tak jak wspominał Maciej, z konwojem innym, który ma, co ważne, odpowiednie zgody z ministerstwa. To też, bo to też nie, słuchajcie, to nie jest tak, że wsiada w auto i siedzie na front, czy gdzieś tam pod front. To jest, pamiętajcie, że jedziemy w strefę konfliktu zbrojnego. Tak, mówię jedziemy, ja nie jadę, od razu wam mówię, z powodów prywatnych. Tam stoi pani, która by mi nie pozwoliła na to, ma dość stresów. Natomiast szukamy odważnych mężczyzn, którzy tam pojadą, którzy też zrobią z tego relację, ponieważ zakładam się, że to nie będzie ostatni wyjazd. A jak każdy z was może pomóc w tej akcji, nawet jeżeli nie chcecie bezpośrednio wziąć udziału, z jakiegokolwiek tylko znanego wam powodu, to bardzo proszę, zróbcie to minimum, czyli udostępnijcie ten film, te posty, które są wskazane, tę zrzutkę tak szeroko, jak tylko możecie, ponieważ akcja jest robiona przez myśliwych, dla Ukraińców, ale to nie oznacza, że nie zapraszamy rodzin, przyjaciół, znajomych, sympatyków łowiectwa, przeciwników łowiectwa. Wszystkich zapraszamy, każdego, kto chce pomóc, zachęcamy i zapraszamy do pomocy. Pomóżcie dotrzeć do możliwie szerokiej liczby ludzi. To jest jedno kliknięcie, to nic, absolutnie nic nie kosztuje, a może pomóc wielu. Słuchajcie, tak jak mówiłem, dobrzy ludzie nie zastanawiają się, tylko robią. Tylko robią, czynią dobro. Przyszedłem do Huberta i do jego brata. Znacie Huberta już z odcinka z Dortmundu. Prowadzą razem z bratem we Wrocławiu dość prężnie działający sklep myśliwski. No i tak sobie od razu o was pomyślałem. Potrzebujemy magazynu. Przyjeżdżam, wypiliśmy dwa łyki kawy i nie było trudnych pytań, co ja z tego będę miał, dlaczego i po co. Myślę, że to rozumiecie. Dlaczego w ogóle tak konkretnie powiedz, przyjechałem, poprosiłem i od razu zadziałało. Dlaczego taka spontaniczna wasza i entuzjastyczna odpowiedź na to?
No, wiemy, co tam się dzieje. Codziennie odwiedzają nas klienci z Ukrainy. A od samego początku wojny wspieramy ich i słuchamy ich historii, więc wiemy dokładnie, co tam się dzieje. Więc no, nie mieliśmy żadnego problemu ani żadnych oporów, żeby pomóc. I tak jak mówię, od samego początku tego konfliktu wspieramy. Udało nam się zorganizować w bardzo krótkim czasie bardzo dużą ilość termo i noktowizji.
i innego sprzętu dla walczących tam no, naszych braci, można powiedzieć.
Tak. No właśnie i jak myślę, że wy wszyscy macie tego świadomość. Ta akcja jest, słuchajcie, bardzo szybka, ponieważ te dary pojadą na koniec października, czyli tak naprawdę od teraz mamy półtora miesiąca na to, żeby się zebrać, żeby zorganizować przede wszystkim, zapełnić te busy, zapełnić busy darami. I tutaj z waszej strony rozumiem, że liczymy na magazyn.
Jasne, nie ma żadnego problemu.
Są jakieś ograniczenia, czy...
Nie, nie będzie ograniczenia. Sklep jest bardzo duży, mamy miejsce magazynowe, wszystko się zmieści.
Super. Chciałbym cię prosić i proszę o to na żywo, bo jeszcze o tym nie rozmawiałem z Hubertem. Organizatorzy przysłali nam z Ukrainy i jeszcze nam doślą taki papier toaletowy z wizerunkiem Putina. No zabawna rzecz, wymyśliłem, że bo to oni rozdają komuś, kto się dołożył. Ja myślę, że jeżeli chodzi o formułę sklepową, czyli przychodzą ludzie do sklepu coś po prostu was kupić, wyłożymy ten papier i to będzie cegiełka. Wydaje mi się, że możemy się umówić na kwotę 50+. To będzie chyba rozsądne.
Ja myślę, że to jest tak, dla większości portfeli nie będzie to żaden problem.
Tak, także słuchajcie, u Huberta i Bartka w sklepie we Wrocławiu, jeżeli nie macie czasu jechać, robić zakupów typu ryż i tak dalej, po prostu przyjdźcie tutaj, kupcie sobie cegiełkę. Umawiamy się, że minimalna kwota za tę cegiełkę to jest 50 zł i dzięki temu będziecie mogli przez ładnych parę posiedzeń <laughs> wyrazić się w ten sposób na temat, no miało nie być polityki, ale umówmy się, że to jest już chyba społeczna sprawa, nie polityczna. Po prostu można sobie wizerunkiem wroga podetrzeć, nie powiem co. Także zapraszamy. Godzina otwarcia sklepu?
W tygodniu od 9 do 18, w sobotę 10-14.
Okej, także przywoźcie tutaj co się da, nawet jak będzie potrzeba, to chłopaki wyjdą, pomogą wam rozpakować. Oni to robią oczywiście za darmo, tego nie muszę tłumaczyć, tak, że to jest wiadomo, pro publico bono. Także tak jak powiedziałem, jeżeli chcecie się przyłączyć do akcji, to my wam dajemy wszelkie możliwości. Jeżeli nie chcecie, dajcie nam to robić, nie komentujcie i będzie dobrze.
Dokładnie tak.
Dzięki serdeczne.
Super. Cześć Filip.
Jest nas 130 tysięcy. Liczę na to, że damy radę.